Jestem po zakupie multimetru. Podczas zakupu głównie kierowałem się tutaj funkcją pomiaru ciągłości obwodu, aby ta funkcja była razem z tak zwanym brzęczykiem, sygnałem dźwiękowym. Oprócz tego multimetr posiada funkcję mierzenia temperatury, prawdopodobnie wbudowany w środku multimetru jakiś czujnik bądź sonda. Więc tak to wyglądało na aukcji, tak to wygląda na pudełku. Zajrzyjmy teraz do środka. W środku pudełku mamy sondy pomiarowe, multimetr oraz instrukcję obsługi. Teraz przyglądnijmy się z bliższa naszemu multimetrowi. Na pierwszy rzut oka widać, że tutaj funkcje są nieco zmienione. Nie mamy pomiaru temperatury. No i nasza funkcja ciągłości obwodu jest bez brzęczyka. Porównajmy sobie teraz opakowanie. Jest tu funkcja temperatury i brzęczyka. Tutaj jest bez pomiaru temperatury nasz fizyczny miernik oraz ciągłość obwodu, czyli pomiar diod, jest bez funkcji dźwiękowej. W taki sposób zostałem oszukany. Taki multimetr kosztuje około 8 zł. Za taki z funkcją temperatury i brzęczyka trzeba dopłacić 5 zł. Tu już nie chodzi o to, o pieniądze, tylko o to, że ta funkcja bardzo często się przydaje podczas pomiaru właśnie tutaj ciągłości obwodu, podczas ustawienia zapłonu, ponieważ głównie skupiamy się na tym, aby uzyskać odpowiednie wartości na czujniku zegarowym, a sygnał dźwiękowy daje nam tylko informację, czy platynki są zwarte, czy rozwarte. Więc tutaj nie chodzi o 5 zł, tylko chodzi głównie o użyteczność i wygodę w użytkowaniu. Więc produkt należy zwrócić. Kto by pomyślał, że w taki sposób mogą oszukiwać nas sprzedawcy, no ale czasem tak bywa. Widocznie przepakowują tańsze multimetry do jakichś droższych pudełek albo celowo ściągają pudełka z innymi oznaczeniami. Więc tak to wygląda. Jeśli multimetr byłby używany tylko i wyłącznie do pomiaru napięcia i jakiegoś tam małego prądu, pewnie by został, ale ze względu, że nie ma tej funkcji, na której mi najbardziej zależało, Muszę go niestety zwrócić, więc zwracajcie uwagę podczas zakupu, czy macie tą funkcję, czy produkt jest zgodny z opisem, czy produkt jest zgodny z opakowaniem. Tak na przyszłość, więc na dzisiaj to już wszystko. Taka mała porada. Więc dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.